Kapusta włosko, herbata, wołowe z kością. Bercik, jeżeś tam!
Ja.
Słuchaj, co byś chciał na obiad?
Co?
Co byś chciał na obiad?
Ech, na obiad? No, no, a już jest obiad?
Nie, jeszcze nie, ale idę na zakupy i muszę wiedzieć, co mam kupić.
Co ugotujesz, będzie dobre.
No tyś jest bardzo kochany, ale wiesz co, ja by ci dzisiaj chciała ugotować coś takiego szczególnego, coś specjalnego.
To może yy, rolada kluski i modra kapusta.
Aha, tak dla odmiany, ja?
Co?
Tak dla odmiany.
No po co kombinować, jak to jest najlepsze?
Yy, no dobrze, ale jak wymyślisz coś innego, to mi powiesz, ja?
Dobra.
Otwórz.
Ida!
Kawałki
O, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
wołowe, czerwona kapusta.
Cześć, siostra.
A, cześć Ernest. Coś ty taki markotny jest, co? Źle się czujesz?
Nie. Dobrze się czuję, czemu?
Co, jakiś interes ci nie wypalił?
Nie, no czy, czy interes wypoli, czy nie wypoli, to się dopiero okaże, ale wiesz, jak jest kontrahent z zagranicy, to zawsze jest jakiś mały problem, no.
Ja? A co to jest za kontrahent?
John Kowalski, America, California, U S A, you know?
Szwagier, co ty do Ameryki wyjeżdżasz i język ćwiczysz?
Jest.
Nie, nie, tym razem Ameryka przyjeżdża do mnie. Robię interes z takim jednym Polokiem z Kalifornii.
A co to będziecie robić?
Ogólnie to będziemy sprowadzać owoce morza.
I ty myślisz, że to pójdzie tu?
Ty, co będziecie sprowadzać?
He?
Jakie zaś owoce?
Owoce morza, Bercik, to jest nieodzowne w każdej wykwintnej kuchni.
Ale to co, co wy to będziecie robić? Ty, ty, ciebie pogięło, no. Co wy chcecie? Co, wyciągać z morza jabłka, śliwki i inne zgniłki i ktoś ci to będzie jadł, ja?
Bercik, przestań.
Chłopie, ja by tego w życiu do gęby nie wziął, choćby mi jeszcze dopłacali.
Bercik, co ty fanzolisz?
Co ty gadasz w ogóle?
Nie, co fanzolo? Szwagier, ty, bo ty żeś jest oczywiście najmądrzejszy i ty wiesz wszystko. A ja ci zaręczył, że żaden porządny Ślązok tego do gęby nie weźmie. Mało tego, żaden warzywniok na Śląsku ci tego nie kupi.
Jaki warzywniok, Bercik?
Dobra, a w ogóle to, co ty fanzolisz, to obraża moja inteligencja. Wychodza. O,
Och Boże, Boże, Bercik, Bercik.
Ty, no kompletnie w dekel im pizło.
Jak to, co? Co się stało?
No, wiesz co za ten mój szwagier porąbany wymyślił?
No.
Że on z jednym Amerykańcem będzie do Polski sprowadzał owoce morza.
No i co?
No, no, no jak co? To ja mu tłumaczę jak głupkowi go, no chopie, kto ci to będzie kupował? Kto będzie ci kupował jabłka, śliwki czy inne ulęgałki moczone w morskiej wodzie? No przecież to słone jak pierun. Kto ci to kupi?
<laughs> Bercik, kolego z wojska, wszystko ci się pomyliło.
A co, może ty byś to kupił?
Owoce, owoce morza to nie są tam jakieś jabłka moczone w morzu, tylko generalnie skorupiaki.
Co?
No tak się mówi owoce morza, a tu chodzi o, o krewetki, małże, kalmary, ośmiornice i takie tam.
Fuj. I ludzie to jedzą.
A jedzą? Mało, że jedzą, to wiesz ile za to płacą? A.
Ja, nie, ja wiedział, że wy gorole wyście są kompletnie porąbane. Wiesz, porządny Hanys nigdy by takiego czegoś nie wziął do gęby.
No tak, tak, tak.
Ale nie no, Ernest, to on by chciał zrobić na Śląsku Gorolland, pieruna. Zdrajca chacharski jeden. To po to mój dziadek przez trzy powstania z giwerą po hołdach lotał, ja?
Wiesz co? Mógłbyś się tak nie wydzierać i go nie obrażać, a jak mu z tą firmą wypali, to może cię nawet zatrudnić.
No, akurat, wiesz co, jedno jest pewne, że ten pieruński krwiopijca i hapol nigdy mnie do roboty nie przyjmie. Jedno jest pewne, wiesz? No.
I tu się właśnie, Bercik, mylisz.
O, cześć Ernest.
O.
Przyjmę cię do roboty, bo rozumiem, że ten krwiopijca to mógł być jo, ja? Otóż przyjmę cię do roboty, oświadczą, jak mi znajdziesz takie miejsce w Katowicach, kajbyda mógł z moim amerykańskim kontrahentem zjeść dobre sushi.
Ja, ja? Ernest, słuchaj, to jak masz takie specjalne wymagania, to wiesz co, to ty się, no i lepiej idź na miasto do jakiej knajpy. Słuchaj, bo jak mnie sushi, to ja idę do Alojza na piwo.
Bercik, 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 nie, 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 ale to nie chodzi o to, że kogoś suszy, wiesz, <laughs> tylko sushi to jest takie japońskie jedzenie.
No jasne, tyś już tu kiedyś jadł. Przecież ja ci to kupiła. Pamiętasz, to była taka surowa ryba z wodorostami, z glonami morskimi.
Fuj, i ty myślisz, że ja by jeszcze raz kiedyś w życiu coś takiego miał żryć? Nigdy. Porządny Hanys czegoś takiego do gęby nie weźmie. Żadnej morskiej trowy, morskich owoców, morskich kalmarów, ani innej trucizny, ani innego świństwa, co na człowieka mrugo z talerza, wiesz?
Ale Bercik, widzisz, to nie jest żadna trucizna. Muszę ci powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo zdrowe jedzenie.
Jasne, to jest czyste białko, bez cholesterolu i tam są wszystkie sole, wit- witaminy. Wiesz, jakie to jest odżywcze?
No, widzisz, Bercik?
Słuchaj, ja mam, <clears throat> ja mam takiego kolegę, który pracuje w sushi barze. To ja coś na ten temat mogę ci powiedzieć. Naprawdę, to jest bardzo zdrowe jedzenie. Bardzo.
Fanzolisz głupoty. Zdrowe to masz tak krupniok, rolada kluski, modro kapusta, o, i jeszcze piwo.
Dobrze, dobrze. Tak czy inaczej, panie Zbyszku, skoro pan się zna na sushi, to proszę pomóc Bercikowi znaleźć jakieś miejsce, gdzie John Kowalski, mój przyjaciel z Ameryki, mógłby zjeść dobre sushi. Bercik, jak to załatwisz, chłopie, to ja cię przyjmuję do Rady Nadzorczej z pensją dziesięć tysięcy złotych na miesiąc. Co ty na to?
Co? No ja?
Ernest, ty to gadasz na poważnie?
Siestrzyczko, ty wiesz, że w interesach jo zawsze godą na poważnie. No to chłopcy, jakby co, to dzwońcie do mnie. Sayonara!
Sajo.
Co, ja?
Nie.
Ja?
E? Zbyszek.
Co?
I, i, idymy.
A, a, a dokąd?
I, idymy, idymy, i, idymy do Alojza. To trzeba obgadać, to jest poważna sprawa. Runie, dziesięć tysięcy kalmarów na miesiąc. dziesięć tysięcy.
Jakie kalmary? Ale, Berci, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ale co my mamy omawiać? Przecież ja wiem, jaki <laughs> jest twój stosunek do sushi i do tego, wiesz, do owoców morza. Czy ja wiem, no.
Chopie, chopie, ja zawsze popierał zdrową żywność, zawsze.
Tak, jakoś nie zauważyłem.
Tak, do mnie było najważniejsze, żeby żywność miała e, dużo tych, e, no, e, kalorii. Dużo kalorii, żeby miała tak z dziesięć tysięcy najlepiej tych kalorii.
Aha.
dziesięć tysięcy kalorii na miesiąc, e, żeby te żarcie było takie, wiesz, bardzo bogate w witaminy.
Ale przyjacielu, przyjacielu, Bercik, Bercik, ja wiem, ja wiem, ja wiem, że chciałbyś się dorwać do kasy w Radzie Nadzorczej u Ernesta.
dziesięć tysięcy witamin minus podatek to jest na miesiąc. Aha.
No ale przecież w Katowicach tutaj nie ma restauracji japońskiej z sushi, no.
No nie ma, no.
No, no i gdzie tego, tego biznesmena zabierzemy? No gdzie? No powiedz, gdzie go na sushi zabierzesz?
No właśnie nie wiem, ty.
No gdzie? No, a nie wiem, no. Co?
Zbyszek, a może jednak będziemy go mieli kaj wziąć?
O, widzę Alois. No i co z tego? Przecież u Alojza nie dają sushi.
Czekaj, to jest do nas szansa. Cześć, Alois.
Cześć, chłopcy, cześć, cześć.
Moje uszanowanie, panie Alois, no.
Słuchaj, jest y, biznes do zrobienia.
Biznes do zrobienia, ja? Co za biznes?
Bardzo ważna rzecz.
Słuchaj, bo, bo ty masz y, szynk swój, nie?
Niby nie wiesz, a mało się piwska umie wypili.
No.
<laughs>
<laughs> No nie, no i to jeszcze nie jedne wypijemy na pewno. I no wiesz, na razie to byś musiał przerobić swoja knajpa, dobry, y, na japońską restaurację.
Dobry. Dobry. No, no, tak, tak, taki sushi bar.
Chłopcy, wyście już dzisiaj coś pili.
Nie, nie!
Nie, no.
I to nie umie.
Panie Alois, nie, nie, nie.
Nie, słuchaj, słuchaj, chodzi o to, że ty byś tam e, podawał ym, surowo ryba, no.
Poważnie, no.
Surowo ryba.
Tak, surową rybę po japońsku. No, to jest bardzo zdrowa ryba. <clears throat>
Słuchaj, surowo ryba, oprócz tego kraby, e, oprócz tego ośmiornice, części z zatopionych okrętów.
Nie, nie, nie przesadzę, nie przesadzę, no.
I... Nie? Nie, słyszysz, części z zatopionych okrętów już nie, ale wyobraź się, słuchaj, wyobraź się, że w takiej jednej ośmiornicy masz dziesięć tysięcy kalorii. Jedna ośmiornica dziesięć tysięcy kalorii na miesiąc, chłopie. Wiesz, co to jest y, kaloria?
Tak.
Oprócz tego masz tak, dziesięć tysięcy soli mineralnych, dziesięć tysięcy mineralnych pieprzów, dziesięć tysięcy mineralnych papryki, w ogóle dziesięć tysięcy na miesiąc może jak w
No, no, ale,
Berci, berci.
banku z jednej ośmiornicy.
ale generalnie jest wspaniale, no.
dziesięć tysięcy.
I ktoś przyjdzie na tako surowo ryba do mnie, do Alojza jeść.
Łoś się pyta, czy ktoś przyjdzie. Słyszysz co?
Pewnie, że przyjdzie. Chopie, będą się ciśli jak głupie. I to nie takie ślimoki jak my, ino same zagraniczne biznesmeny.
No, przynajmniej jeden, panie Alojz.
Chopie, patrz. Wyobraź się, przecież zarżnąć takiego ślimoka morskiego, czy inną morską glizda, czy jakąś gadzina, to jest prosto, nie? A jaki szmal, sum się przekonał.
Panie, panie Alojz, mówię panu, taka chińska, japońska restauracja jest teraz bardzo modna.
No.
Tak, a niby kaj.
No.
Chopie, na całym świecie, choćby w Ameryce. Ale słuchaj, weźmy na przykład takie foki, nie? Przecież one się żywią ino surową rybą.
No, no tak.
Foki. Widziałeś foka kiedyś?
Bercik, co ty mi sam o jakichś fokach będziesz ôsprawiał?
Byłeś w zoo?
No byłże. No widziałem, no.
Fokaś widział? To wyobraź się, że ona żere ino surowo ryba, prawda, Zbyszek?
No tak, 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 nie ma to tam.
No, no, no. A patrz, jaką ma fajną mordkę taką foką. Jakie fajne, a te wąski mają, patrz. To, to się wyobraź, że foka ma jeszcze lepszy wąs. Taki ci, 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 ci.
Bercik, a idź ty w pieruny, co ci jest zboczony, albo co będzie mi sam jakieś farmazony, a poszli by w pieruny, ja.
Nie, nie. Ale panie, panie Alojz, to tylko był przykład. Co ty z tymi fokami? No kurde, no.
No, no, cicho.
Aj, tam człowieku.
Zacofany jak pierun, normalnie zacofany, wiesz?
A, żegnaj, rado nadzorcza z dyrektorską pensją, tak.
O, wiem!
Co?
Zbyszek, mam pomysł.
Co?
My się zrobimy taką japońską restaurację u mnie w duma.
Słucham?
Idziemy. Jeronie, co się dzieje? Co się dzieje?
Kogo lać?
Ja wam zaraz powiem, kogo loć. Co temu znaczy w mojej wannie?
Tu?
No, co to jest?
To ryby żywe.
To ja widzę.
No ale zdro, zdrowe mają dużo witamin, surowe i, i tych soli mineralnych i, i tych...
W mojej wannie? Pój, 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 pój.
A, Andzia, ale Andzia, ale Andzia, ale spokojnie, Andzia.
Myj się zaraz pój, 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 pój. Tak, ja bardzo proszę.
To, to ci wyjaśnię.
W mojej wannie. Czy ty mi możesz to objaśnić?
Ale Andzia, Andzia, poczekaj chwila, uspokój się.
I ty też.
Słuchaj, te ryby w wannie to jest część mojego biznesplanu, a właściwie naszego.
Tak, tak, naszego.
Jakiego biznesplanu?
Słuchaj, genialny biznesplan i prosty jak drut.
Po prostu.
Po prostu tak, słuchaj. Ten Jankes, ten wspólnik od Ernesta musi zjeść surowo ryba po japońsku.
Tak, sushi.
Sushi, sushi, żeby Ernest mógł wleźć w spółka, żeby ja dostał posada dyrektorsko, nie?
W Radzie Nadzorczej.
Yy, dokładnie, ale w Katowicach nie ma takiej knajpy, ka idzie zjeść sushi, to my taką knajpę otwieramy tu, u nas.
W naszym
No.
Ale Andzia, spokojnie.
Ale Andzia, naprawdę spokojnie. Słuchaj, to ma ręce i nogi.
No.
Przy odrobinie szczęścia to się musi udać. Nie ma to tam.
O Jezus.
Godōm ci, Gandzie, no poczekej, słuchaj, Andzia. Sprawa jest taka, ôtwiyrōmy stara japōńskŏ knajpa BERCIHITO SUSHIYAMA.
No, no, słuchaj, słuchaj.
Zbyszek mŏ kumpla Sushimana.
Tak.
Z Warszawy.
Mhm.
Zbyszek bydzie Sushiman. Jŏ byda jego pōmocnik.
A jŏ na pewno byda musiała stoć w zmywaku, nie?
Co ty, dziewczyno? Ty będziesz gejsza. No?
Andzia, dzwōń po Ernesta, niech przychodzi na wieczerzõ.
No, dzwoń, dzwoń.
No.
Co ty na to?
Dobra. Ale naprawdę?
Naprawdę.
Będziesz gejsza, no.
Już. Witamy.
Dobry wieczór.
Witamy.
Dobry wieczór. Mnie jest bardzo przyjemnie.
To jest właśnie pan John Kowalski, Kalifornia.
Yes, yes, Los Angeles.
Proszę, przyszliśmy na prawdziwe japońskie sushi.
Ernest, ja się nie spodziewałem, że wy tu na Śląsku macie te takie prywatne, domowe bary sushi.
O, John, u nas to jest normalne. Od dziesiątków lat górnicy po szychcie idą się zawsze do takiego śląskiego baru sushi. <laughs>
Ale to bardzo dobrze dla nasza przyszła firma, jak będziemy sprowadzać te owoce morza frutti di mare.
Of course!
You, you know, dlatego, że po prostu y, my tu zrobimy biznes.
Yes, business.
Ja bardzo chciałbym poznać chief of this restauracja.
Okej, moment. Chief! Czy...
Harakiri masakra. BERCIHITO SUSHIYAMA witŏ w swojej restauracji.
Mm, mm. Szef Sushi, szef Sushiyama.
Ja, szef!
Jest, jest.
Oczywiście, natürlich, Harakiri masakra Hirohito Fujiyama-san. Ja!
Jaki śliczny śląski Japończyk. A bardzo.
Ingama singande chimiwari ringande a singanda. Piyknie.
Yes, one moment, please. Muszę uzgodnić menu z szefem. Sorry.
Ludzie tam.
Bercik, co to znaczy, żeś ty jest szefem? Kurde, przecież ustalōł żech z Andzią, że szefem będzie Zbyszek, no.
Szwagier sam, spokojnie. Jŏ cie no proszã, żeby tam tyn twōj wspólnik mie niy poklepywoł, bo sie czujã jak mistrz Japōnii, wiysz?
Pierōnie, możeś mu wpŏd w oko abo co, ale co z tym sushi?
Nie ma sprawy. Faktycznie to szefem jestem ja.
No.
Ale Bercik pełni funkcję reprezentacyjną.
A, panie Zbyszku, Ja mam nadzieję, że to jest prawda, co pan mówił, że Pana kolega tam ma ten super jakiś sushi bar w Warszawie i tak dalej, no.
No. Tak. Panie Erneście, najwyższej jakości. Prawdziwi Japończycy zamawiają tam stoliki dwa dni wcześniej.
No, nic się nie bój, będzie dobrze, no.
Będzie dobrze.
Jak będzie dobrze, chłopie? Nie będzie dobrze, tylko musi być dobrze. W ogóle nie ma innego wyjścia, Bercik.
Dobra, dobra, szwagier. Ty tam idź i się nim zajmij, ja tam zaraz do ciebie przyjdę, no.
Dobra, ale...
Dobra, dobra.
Tak, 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 tak.
Wiela to się człowiek musi namęczyć za głupie dziesięć tysięcy złotych na miesiąc.
Aha.
Jeszcze znosić jakiegoś zboczeńca.
Co ty powiesz?
Krój! Już menu san ciach mach. Czy przyjmujemy zamówienie, ja? Znaczy się...
Yes. Hi.
Hi.
Ja poproszę dla mnie Kalifornia maki i kura.
Ma, maki i kura znaczy, ja?
Yy, yy, tak, yy, dla mnie to samo.
E, Dla mnie też, haj.
Hi, hi, maki.
I duża wodka, duża japońska wodka.
Haha, sake, dużo sake, dużo sake.
I wszystko na ostro, bardzo proszę. Na bardzo ostro. Ja uwielbiam na ostro i duża ikura. Uwielbiam na ostro.
I kura. A, a, ale i kura, kura ostro. Kura.
No co?
Dawaj to żmije, nie rąbej.
Zamówili coś?
No to coś dziwnego, bo mieli zamówić ta surowa ryba, a zamówili jakieś kwiotki i drób.
Że co?
No powiedział wyraźnie, że chce maki i, i kura. No co oni, kwiotki żerą? Pieruna, a kura, skąd ja mu teraz kura wezmę?
Ty, poczekaj, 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 ale to nie może być zwykła kura. To po japońsku coś musi znaczyć.
Aha, ale co?
A może, może jakiś gatunek sushi?
No to rób go!
No ale jaki?
Jerunie, przecież powiedział żeś, że ten kolega, co ma bar w Warszawie, ci wszystko pokazał. No to kombinuj.
A, Bercik, no pokazał, pokazał. No pokazał, no, no pokazał, no ale tak w szczegółach nie za bardzo. A poza tym muszę ci powiedzieć, że on nie jest taki sushi man.
Nie? A co? Kelner?
Nocny stróż.
Jerunie!
Puk, puk, można?
Yy, proszę.
Ty jesteś prawdziwy szef, japońska kuchnia. Ryba ciach i ryba is dead.
Przepraszam, ale to jest japońska kuchnia sushi, sushi man, magiwara, karate, kyokushinkai, tora, tora, tora.
Dobrze, dobrze, ja rozumiem. To przykład. Najlepsze sushi w Katowice nie można podglądać.
O nie.
You are beautiful. Jeśli ty tak dobrze gotujesz, jak ślicznie wyglądasz, to...
Nie, nie, bardzo proszę, prze, przepraszam, przepraszam bardzo, ale proszę, tora, tora, tora,
Bye bye.
Bye, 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 bye.
tora. Co za gorole ty? Z każdej strony niebezpieczeństwo, no.
No, Miły człowiek, no o co ci chodzi? Słuchaj, ale zabij mi Bercik, no i co dalej? On tam siedzi i czeka na te sushi.
Jerunie, czekaj, czekaj, czekaj. Prawdziwy hajer przodowy się nigdy nie poddał.
No.
Trzeba coś wymyślić. Czekaj, on powiedział tak, on e, powiedział, że chce, e, że chce coś na ostro i dużo japońska wodka.
Tak. Japońska wódka. To leć, polej mu, no, polej mu. Jak się napije, to, to później się coś wymyśli, no.
Czekaj, no co wy wymyślać?
No co wymyślać? No, jak się napije, będzie mu wszystko smakowało, Bercik, no.
Zbyszek, idź ty mu polej, a ja tarą porąbię ta pieruńsko ryba.
Co? Ja.
Migaj.
Dobra.
Idź. Ale lej po, po sum gwint. Oju!
Na początek coś mokrego.
A tak.
A, Polish vodka!
Aha.
Polish sake.
Bardzo dobrze.
<laughs>
A jaka jest, y, proszę pana, y, japońska, japońskie sake?
Mmm.
O!
Gorsze niż polskie, nie?
Polish sake is very good.
Polish sake is very good.
<laughs> Na zdrowie.
Japońska wódka dobra, ale Polish sake lepsza.
No to Ernest...
O, tak, tak.
Jest, jest, na zdrowie.
Ernest, to może teraz już wypijemy za ta posada Bercika u ciebie, co?
O.
Ale jako posada Bercika, Andzia, ja żartował, przestań. Na zdrowie!
Jak to?
Na zdrowie.
No jak to? No chyba sobie nie myślisz, że Bercik będzie w Radzie Nadzorczej. No Andzia, to był taki żart, no. Zdrowie!
Za pięć minut podaję sushi.
Zdrowie.
Okej, okej, zdrowie. Na, na ostro sushi, na ostro.
Very good. Na ostro, bardzo proszę, na ostro sushi.
Panie Kowalski!
Na zdrowie.
Zdrowie.
Cin, cin!
Ty, Bercik, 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 ten twój szwagier chce cię wykolegować.
No! Coś ty powiedział.
Normalnie. Słyszałem, jak mówił do Andzi, że z tą radą nadzorczą to jest zwykły żart. Normalny kit, rozumiesz?
Znaczy się...
Jak to znaczy się? No to znaczy się, że nie chce cię przyjąć do żadnej roboty w tej swojej firmie.
To skurczybyk, to chor pieroński, to gizło ognisty, już ją pokorza.
No i co teraz?
Tak, co? Chciał mieć na ostro? Sushi? To będzie miał na ostro. Proszę bardzo, zaczynamy. Papioki.
Co ty, co ty?
Proszę. Do tego mm, papryka. Tak. Teraz do smaku dodajemy pieprz, może być niemielony. Sól. E, nie idzie to otworzyć. Tak. I troszkę
Co ty, ty? E, e.
tuczonego szkła. O.
Tak? O. Teraz ładnie wszystko ugniatamy i za chwilę potrawa będzie au, gotowo.
Ty, Be- Bercik, Bercik, ale przecież, przecież jak oni to przełkną.
Nic się nie ma, oni to nie przełkną, bo oni wyplują po pierwszym kęsie, jak im pysk wypoli, rozumiesz? Ja ich nie chcę zabić w końcu, ja no chcę pokazać, kto tu jest sprytniejszy. Amerykaniec to łyknie, zapluje się i Ernesta pogoni, no.
Aha, aha, aha.
O, to jakie to jest ostre.
Pieronie, tu ochyda, jakiś szkło, gwoździe!
I co? Smakowało im?
Jeronie. Ernest i Andzia od razu wypluli, a ten Amerykanin?
Co? Łyknął? Łyknął to! Niemożliwe, no.
No, no połknął.
Jasny gwint, jakim cudem on to łyknął, no.
Bercik, tyś nas chciał otruć, a coś ty zaś narobił?
Ale co? Ale skąd? Ja, ja was wcale nie chciał otruć, ale to jest niemożliwe. On to połknął.
On to zjadł, ja ci powiem, on to normalnie zjadł.
Ale jakim cudem?
Wiesz co? Tym razem ci się upiekło, żeś miał szczęście. Wiesz co? On walczył w Afganistanie i był ranny w szyja. I teraz ma tytanowy przełyk i aluminiowy żołądek.
Jerunie, jasny gwint, ale ja nic złego nie chciał zrobić. Ja chciałem, no, żeby Ernest dostał za swoje i żeby ten Amerykaniec przestał go lubić.
I przestał go lubić, bo on teraz lubi ciebie.
Tak?
Aha.
Tak?
You are champion, ty być fantastyczny kucharz i bardzo przystojny chłopak. Ja się z tobą ożenię, ja cię zabieram do Kalifornii. Mi nic więcej nie potrzeba.
A no, a, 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 ja nie chcę do Kalifornii.
Go with me, go.
Nie, ja nie chcę do Kalifornii. Nie, ratunku, ja nie chcę do Kalifornii.
A go.
Please, please, jak jest po angielsku?
Me.
Please. Ja nie, nie, nie chcę, nie chcę do Kalifornii.
Go, go.
Ja nie chcę do Kalifornii.
Go.
Aaaa!
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to się prali jak Indianery. Normalne tu były łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszał, poważnie się wnerwił i wszystkich wymieszał. Teraz już wszędzie, w kościele i w szkole, są i hanysy, i są gorole. Jedni chcą drugim się przypodobać, bo hanys chce mówić, a gorol chce godać.